Dziewięć lat temu, pierwszego lutego, rozpoczęliśmy nadawanie codzienne telewizji Idź Pod Prąd. To właśnie wtedy dwudziestolatkowie. Oczywiście moje dzieci, Kornelia, Eunika, Tymoteusz, oczywiście też inni, ale nie było ich tak wiele. To chyba było siedem czy osiem osób. Oni postanowili, że muszą razem z tym starszym pokoleniem, bo ja im opowiadałem różne historie o zmianie Polski, że musimy dotrzeć z Ewangelią do całej Polski i tak dalej, i tak dalej. Oni postanowili, zjednoczmy swoje wysiłki i oddajmy się temu celowi. I wtedy powstała telewizja Idź Pod Prąd. I wyobraźcie sobie, że wszystkie moje dzieci znalazły najpierw Tymoteusz żonę, Karolinę, potem Eunika męża Szymona, teraz Kornelia męża Marcina, że to wszystko było w wyniku tamtej decyzji i tamtej pracy. Także chwała Bogu, pozdrawiam też z tego miejsca naszych widzów i dziękuję, że przez te dziewięć lat wiernie jesteście z nami i mam nadzieję, że tak pozostanie i że też cieszycie się dzisiaj tą radością, którą my przeżywamy.